Siema. A, dalej na Włodarzu jesteśmy. Tu taki widoczek mi się ukazał z między choinek. Niebo pochmurno, ale pogoda super jest. Kawałek nieba niebieskiego. Tutaj gdzie jestem, wiesz, tu tak wygląda, no. Może i było, ale jest odkopane tak dziwnie. Taka wyrwa. Paluch. Patrzmy na te widoki, bo dawno ich nie zobaczymy. Jak się zaś do Bytomia przyjedzie, do Miechowic. A ja się muszę wspiąć do góry. O! Ja się muszę wspiąć do góry. O! <laughs> Się muszę wspiąć do góry. A, jestem u góry. Widok zza choinek. Jakim... Bo znaczy nie do końca, ale tak dziwnie to wygląda, nie?
Tak samo jak ja tam wlazłem, bo mi to dziwnie wyglądało. No.
No, no co, no jest... Patrz, jest wyrwa. Zobacz se tutaj. Tu, widzisz, jest wyrwa.
Aha, tu.
No.
Y, ale nie byłeś do końca.
Nie do końca nie było. No ty tu zresztą poniżej, nie do tego. Nie widać, żeby tam co.
Yy, wiesz, yy, Szpakowski tu to miejsce też typuje na, na tak.
No. Tak?
Bo tu zawsze trzeba...
No to albo ktoś próbował, albo zobacz, widzisz, no ewidentnie jest coś, no.
No. No.
No tam jest, no co, no skała jest, nie? Trochę jest, ty, no.
Okej. Dobra, tu droga jest.
Można zejść.
To mówię, że tam jest jakaś wyrwa i
Tak jest. Wyrwa i...
trzeba by to sprawdzić.
No to trzeba sprawdzić, no.
No to ja idę.
Uważaj na ty, na, na trampki.
No, to <laughs> kibicuj.
<laughs>
Dobra.
No, jest, jest.
Ta wyrwa to jest na tym samym poziomie, co są wloty do sztolni, gdzieś tak mniej więcej.
Wiesz co, nie wiem, trudno powiedzieć, bo...
No wiesz, trzeba będzie G P S a i coś nam pokazał, nie?
No właśnie.
Albo jakąś aplikację w telefonie.
Ale w... trochę jest nałożone nad, nad stropem jest tego, tej skały, także spokojnie. Tylko jakby było sztolnia, gdzie urobek z tej sztolni. Na, na drugą stronę albo wywozili. Idziemy jeszcze kawałek tam. To na razie tyle z tego miejsca. A my co? Lecimy dalej. Na razie siema.